Cześć, tu Izabela, witam Cię serdecznie. Dzisiaj w Krakowie świeci piękne słońce. Pozdrawiam Was z pracowni. Ja chciałam Wam przedstawić ten model torebki w różnych odsłonach, pokazać go w nieco innej kolorystyce, w nieco innym wzornictwie. To jest torebka z drewna, bo to jest moja pasja wykonywania takich torebek dla Was szczególnie. Także lubię, kiedy macie indywidualne zamówienia, kiedy po prostu tworzę rzeczy dla konkretnej osoby, to mnie najbardziej cieszy. Tutaj mam torebkę z taką drewnianą przekrętką, ona jest takim połyskiem, bo to, co w dawnych czasach, na przykład w P R L u mi się podobało, to te meble z połyskiem. <laughs> Mam nadzieję, że w tych gustach nie jestem osamotniona. I ona się tak prezentuje. Tutaj oczywiście, jak wcześniej już mówiłam, wykładam, mogę wyłożyć naturalną skórą ten środek albo filcem, żeby było Wam wygodniej. Te torebki nie mają pasków, dlatego że u mnie możecie sobie wybrać kolor okuć i kolor paska, czyli może być skórzany, może być złoty, może być srebrny, taki jaki chcecie, albo rzemyk. I ta torebka jest jedyna, niepowtarzalna i unikalna. A drugim takim modelem, to znaczy takim samym modelem, ale chciałam Wam porównać, że one są nieco inne. To jest jakby ten sam model torebki, ale z inną klapką, bo to jest klapka, którą sobie już na początku wymyśliłam. Ona nie ma przekrętki, ona już jest taka bardziej elegancka, jakby się prezentowała do jeansów, czy... Kurde, nie mam, mam jeansy, <laughs> ale, ale czarne, więc to nie będzie raczej widać. I ten model torebki też jest bardzo fajny. Tutaj ta klapka jest nieco w kwadracie, ale co jest fajnego, to ta przekrętka. Ona jest srebrna, wiem, że lubicie srebro. Dla mnie srebro i drewno to idealne połączenie. <laughs> I jest po prostu piękna, unikalna. Popatrzcie się na słoje. No nie ma dwóch takich samych kawałków drewna. I to powoduje, że nie ma drugiej osoby, która by posiadała identyczną torebkę jak Wy. I teraz chciałabym e, zrobić takie torebki, właśnie chyba będą dostępne w wielu kolorach, bo już eksperymentowałam, zrobiłam sobie żółty, żółte kolczyki dzisiaj, <laughs> także, <laughs> także mój mąż ma po prostu raj na ziemi, bo jak chcę jakąś biżuterię, torebkę, sukienkę, to sama sobie <laughs> robię. Dziewczyny, może to jest jakiś pomysł, bo jak zawsze przychodziłam z nową torebką do domu, to po przekroczeniu progu zawsze czułam lekki wyrzut sumienia, no bo wiadomo, no, mężczyzna powie, a na co ci to? <laughs> Ja powiem, a ja mu zawsze odpowiadałam, że to jest po prostu dla mojego szczęścia, bo ostatnio byłam z koleżanką na zakupach, pozdrawiam Marlenę, I one rzeczywiście poprawiają człowiekowi humor. A ta torebka jeszcze jest eko, bo ona jest zrobiona z drewna. Tutaj w Polsce wspieracie mnie osobiście, za co oczywiście Wam bardzo, bardzo dziękuję, bo to, co robię, to jest spełnienie mojego marzenia i, i tak naprawdę cieszę się, że mogę wykonywać te rzeczy tutaj w Krakowie. I jeszcze jeden model, taki sam, właśnie mówiąc o kolorach, ponieważ ja uważam, że życie jest fajne wtedy, kiedy dodajemy mu trochę barw, a teraz te pastelowe kolory są bardzo, bardzo modne. Ten akurat nie jest dokładnie pastelowym kolorem. Dzisiaj czekam na panią Agatę, bo ona przyjdzie właśnie po ten model torebki.